Po kilku miesiącach remontu Dom Ludowy w Prędocinie oddano do użytku. Miejsce będzie służyło integracji mieszkańców wioski.
Były przymiarki, żeby wyremontować stary dom ludowy, ale jednak nie warto było. I została tylko część tutaj, jak widzimy, tego budynku wyremontowana. To jest część stara, a tam, gdzie jest sala, to jest now, nowa część wybudowana. Po długich, długich latach, bo dwanaście lat ja byłem, jeszcze mój poprzednik też walczył. Mieszkańcy to nie dowierzają do dzisiaj, że w ogóle powstało takie coś.
Inwestycja kosztowała ponad milion złotych. Wymieniono dach, okna, drzwi i elewację. Budynek teraz wygląda jak nowy.
Jest to nasze kolejne dzieło. Gmina Skarbimierz inwestycjami słynie, a nasze sołectwa mają inicjatywę uchwałodawczą, dlatego że wydzielamy środki na rzecz sołectw. No i tutaj była taka potrzeba zgłoszona przez mieszkańców, żeby ten właśnie obiekt powstał. A jak popatrzymy na cały teren, jak jest zagospodarowany, to widać, że te centrum małego sołectwa Prędocin, no już jest nieźle zabudowane.
Na otwarcie Domu Ludowego przybyli wszyscy mieszkańcy wioski.
Bardzo się podoba dom, bo do tej pory nie było u nas domu, gdzie mogliby się zabawić, czy jakieś wesela, czy, czy przyjęcia, czy coś. A teraz już mamy i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Szkoda, że człowiek już troszkę starszy jest.
Ale i tak na pewno pan będzie korzystać.
No to będę korzystał, póki jeszcze będę mógł, to będę korzystał. Jak, jak to się mówi, póki Boże zdrówko da, to się będzie korzystać.
Również teren wokół obiektu został na nowo zagospodarowany. Powstała siłownia na świeżym powietrzu, altany oraz parking. Dom Ludowy będzie otwarty na potrzeby mieszkańców Prędocina, jak i gości.
A jaka najbliższa impreza tutaj w tym budynku?
Dla mieszkańców. No najbliższa to jest impreza za tydzień, gdzie tutaj mieszkanka sołectwa ma czterdzieste urodziny.